Cześć, z tej strony Grzegorz, a w tym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak usunąć coś z bazy danych. A jakiś rekord w bazie danych. Wykorzystując to, co mamy już aktualnie. A, no dobra, e, zróbmy taki przykład, że mm, podczas jakiegoś takiego, jakiejś komendy ban e, wpis gracza zostanie usunięty z naszej tabeli players. Um, I co musimy zrobić? No oczywiście nagrałem to wcześniej <laughs> i nie nagrało się poprawnie, więc no niestety kod napisałem, więc przejdziemy przez ten kod i powiem, co i jak. Ok, czyli najpierw co chcemy zrobić, to co zrobiłem? Przesunąłem rejestrowanie komend za obiektem game, czyli najpierw tutaj nasz obiekt game, który przechowuje wszystkie dane, zapytania i tak dalej, on się tutaj nam mm, tworzy, e, inicjuje. Następnie inicjujemy komendy i później się te zdarzenia inicjują, no nie? Czyli po zainicjowaniu e, obiektu game rejestrujemy register commands, musimy wykonać w tym miejscu. Pamiętajcie, jeżeli macie go wcześniej, był on w tym miejscu, więc nie może tutaj być, jak widzicie, tylko dopiero w dalszej części. Dodajemy dodatkowy parametr do metody register commands i ten parametr a, znajduje się tutaj. Jest on po prostu, e, przechowuje klasę tutaj game w tym parametrze, e, obiekt klasy game i ona jest nam potrzebna do naszej e, komendy ban, żeby wykonać jakieś zapytanie na bazie danych. Czyli mamy ten e, obiekt game i tworzymy tutaj nową linię get commands, get commands i nazwę komendy zrobię, ja to zrobiłem ban, żeby się nie myliło. Set executor, czyli wykonawcą tej komendy będzie e, ta klasa bans command, która w, w konstruktorze będzie miała przekazany, e, przekazaną zmienną game oczywiście. To jest jedna rzecz. Następnie, żeby mm, ta komenda działała, musimy wejść na plugin Y M L i zadeklarować ją tutaj e, tuż pod naszym, naszą pierwszą komendą spawns. Ja tutaj to skopiowałem po prostu, zmieniłem nazwę tutaj a, i tutaj a, zmieniłem, no i oczywiście opis i jakieś aliasy. To jest wam niepotrzebne tutaj, te aliasy i tak dalej, więc, ale jakby możecie to odwzorować. Gdy mamy już zdefiniowane komendy w pluginie Y M L i w onEnable, tak, czyli te onEnable nam tutaj rejestruje komendy, to wejdźmy sobie w mm, stworzoną klasę tutaj. Jak, jak sobie wpiszemy new bans command i przekażemy ten e, parametr game, zrobimy alt enter, to tam będzie napisane create class i nam wygeneruje ładnie. I coś takiego powinienem wygenerować, e, czyli ten nagłówek.
A, no i ten e, parametr. Ja ten parametr przekazałem oczywiście do pola. Stworzyło się tutaj coś takiego. A, no i co? I później e, zaimplementowałem e, interfejs Command Executor, czyli wygenerowało nam się tutaj taka, e, taki nagłówek e, metody. No i dobra, jedziemy dalej. No i wtedy sprawdzam, czy e, wpisujący komendę to gracz. W przypadku banów to nie ma to bardzo sensu, ale w celu uproszczenia tak zrobiłem. No, no jeżeli wiem, że to jest gracz na serwerze, no to e, bierzemy obiekt tego gracza, e, kastujemy, czyli e, robimy zrzut, mówimy, że ten, kto wysyłał komendę, to jest rzeczywiście gracz na serwerze. Sprawdzamy uprawnienia. Jeżeli ma opa albo ma uprawnienie odpowiednie, to przechodzi dalej, w przeciwnym razie e, tutaj się wywala nasza komenda. E, następnie sprawdzamy, e, ile argumentów ma nasza komenda. To się już tutaj nie, nie zgadza. Czyli będzie wtedy mm, bans, ban, nick. Coś takiego powinno być. I mamy akcję ban i mamy e, nick gracza, który został, który ma być zabanowany. No i dobra. No i jeżeli e, akcja to ban, czyli będzie komenda bans, akcja to ban, nick to co ma ta akcja wykonać? Na, na kim ma, ma ta akcja e, być wykonana, no nie? E, następnie mamy mm, pobranie mm, jakiegoś gracza. Niekoniecznie ten gracz może być na serwerze, więc dlatego e, jest to pobranie get offline player. Sprawdzamy oczywiście, czy jest online. Jeżeli jest online, to go kickujemy. E, no i przekazujemy informację o tym graczu dalej. No nie? Tutaj zakładam, że gracz istnieje na serwerze, więc nie ma tego zabezpieczenia, a czy jest rzeczywiście, czy kiedykolwiek był na serwerze, czy nie. No i dobra, e, czyli wchodzimy teraz, e, stworzymy tą metodę banPlayer w mm, obiekcie game, w klasie game, tak, w tej klasie. Jako parametr przekazujemy tutaj e, informację o graczu, który niekoniecznie jest na serwerze, dlatego jest offline player. A oczywiście Alt Enter, create method i się wygeneruje coś w stylu e, takiego nagłówka. No i dobra. No i w tym miejscu chcemy zbanować gracza, dodać go do listy zbanowanych, a następnie wykonać operację na bazie danych. Czyli pierwsze, co zrobiłem, to wpisałem e, Bukkit get ban list. Typ ba e, listy banów to jest e, name. Dodałem bana. Tu objects require not null to po prostu mówimy, że zakładamy, że player get name nigdy nie będzie nullem, co w tamtym przypadku, jak widzieliście, no niekoniecznie jest. Jeżeli ktoś zrobi literówkę, to się wywali null pointer exception w tym miejscu. No, ale zakładam, że ten gracz istnieje.
Powód bana to jest jakiś tam C D sobie napisałem. Oczywiście możemy to do, dorzucić, ale uprośćmy to jak najbardziej. Date to jest do kiedy ma bana i od kogo, chyba tutaj te A B C to jest od kogo ma bana, no nie, ale tutaj dałem jakieś e, randomowe liczby. Czyli data w tym przypadku to jest po prostu aktualna, ten new date to jest aktualna data, a set month to powiedziałem po prostu, że ustaw w tej dacie e, miesiąc na e, grudzień. Także mamy październik, więc listopad i grudzień, tak? Czyli dwa miesiące e, powinien mieć bana w teorii. No i następnie co zrobiłem, to o, mm, odwołałem się do mm, zmiennej queries, czyli queries to jest database queries, czyli tutaj interfejs ma mm, te metody. I do tego interfejsu dopisałem remove player o parametrze e, typu tekstowym, który przechowuje <clears throat> I D gracza. No i tyle. Czyli po prostu Alt, e, Alt Enter tu kliknąłem, e, generate, no tam create method. Tutaj się coś takiego w interfejsie database queries powinno pojawić. No i następnie musimy to zaimplementować. No, nasza jedyna implementacja to jest MySQL-owa. Ona się znajduje w MySQL Database Queries. I tu mamy, e, jak klikniemy na przykład sobie tutaj, jak będzie podkreślone na czerwono tutaj, to Alt Enter i Implement Methods. I wtedy powinno wygenerować się coś takiego, e, z takim nagłówkiem. No i co zrobiłem dalej? E, oczywiście odwołałem się do połączenia z bazą danych, dodałem obsługę błędów, czyli try catcha wygenerowałem sobie. No i w środku zacząłem e, tworzyć zapytanie do baz danych usuwające e, dany rekord. Jak to zrobiłem? E, odwołałem się do, poszedłem na stronę z przykładem. Syntax, czyli jakby szablon tej, tego zapytania to jest delete from table name where condition, czyli usuń z jakiejś tabeli pod warunkiem jakimś. No i tu mam taki przykład. Usuń z tabeli customers wszystko to, co w kolumnie customers ma równe jakieś tam, jakieś, jakieś tam wartości. Alfred Footer Kiste, no, w tym przypadku. I co zrobiłem dalej? Skopiowałem po prostu ten przykład i wkleiłem go tutaj, podmieniając to, co ja potrzebuję. No czyli w naszym przypadku to jest usuń z tabeli players pod warunkiem, że unique I D, kolumna unique I D jest równa czemuś. I ten czemuś został przekazany jako pierwszy parametr A tutaj. No nie? Czyli odwołałem się do e, zmiennej prepared statement i jako pierwszy parametr, czyli ten znak zapytania, ustawiłem U U I D, czyli unikal, unikalny I D gracza. No i później e, wykonałem execute update, wykonaj e, zaktualizację tabeli. No i jeżeli e, ten execute zwróci zero, no to nic się nie stało, nie, nie usunął rekordu. Jeżeli cokolwiek innego zwróci, to powinno e, dać usunięto wpis. No i to w sumie tyle, Mm, jeżeli chodzi o usuwanie. I teraz sprawdźmy to na serwerze, czy to zadziała. Nie testowałem tego jeszcze. A czy coś jeszcze chciałem zrobić? A, i w bans command tutaj na końcu return true muszę zrobić, gdyż wyświetlał się nam komunikat bans args. Usage nam się pojawiał przez to, że było return false. W moim przypadku wcześniej, jak to nagrywałem. Także tutaj return true e, na końcu zostawmy, żeby nie było e, nieoczekiwanych tutaj elementów. No dobra, wejdźmy sobie e, jednym graczem i drugim. Jestem jednym graczem, jestem drugim. OK. Zobaczmy, jak jest aktualnie tutaj w tabeli. Mamy gracza Grzegorz dwa zero cztery siedem, inny gracz. Wykonajmy banicję, czyli bans, ban, inny gracz. Gracz został zbanowany. Jeżeli będzie chciał wejść, no to nie może, bo jest zbanowany. Jeżeli będziemy, sprawdzimy rekordy, rekord został usunięty. Jeżeli chodzi o mm, informację, jest usunięto wpis, także zmiana została wykonana pomyślnie. A, i co nam pozostaje? Mm, no i jeżeli chcemy to poprawić, to oczywiście e, możemy zmodyfikować powód, kto zbanował i czas. Możemy to przekazywać oczywiście w, w parametrach naszej komendy. Tego nie zrobię. To możecie sobie we własnym zakresie wykonać. Nie chcę, żeby to za długo trwało, gdyż moje filmiki no, długo trwają, więc to jest minus. No ale dobra, zróbmy jeszcze drugi przypadek, czyli odbanowanie. Ale to będzie już kwestia usunięcia z, mm, z tabeli. Nie musimy tego sprawdzać, ale czyli jeżeli to będzie ban, to banuję, a jeżeli to będzie unban standardowo, no to w, aha, i tu return true może być, ale dobra. No, jeżeli jest unban, to wtedy co musimy zrobić? No to zróbmy analogicznie. Unban player o, i po prostu ładnie sobie pobierzmy nick gracza z który został przekazany. Weźmy dane o tym graczu i przekażmy je dalej. Zobaczmy, jaki jest problem. If. A, pewnie tutaj pomyliłem. A, to zabrakło nasz klamry. Ok, czyli, ale nie w tym miejscu oczywiście. Tylko w tym miejscu. O. Chyba się zgadza, czy nie? If jest tutaj, if jest tutaj. To jest, jeżeli był ban i później jest unban. A, return true musi być na końcu oczywiście. O, teraz się zgadza. No dobra, czyli tak, jeżeli są e, dwa, dwa parametry w, e, w komendzie, jeżeli parametr to ban, to wykonuje się ban, jeżeli jest unban, to wykonuje się unban. No dobra, mamy game unban player, alt enter, create method i oczywiście tutaj przekazujemy dane gracza. I robimy podobnie co tutaj, czyli po prostu odwołujemy się do ban listy z imionami i robimy coś takiego jak pardon. A, czyli bierzemy player, get name. Oczywiście zakładamy, że to nie będzie nullem. No i to powinno być tyle. E, oczywiście możemy dać informację, że gracz został odbanowany. I to możemy zrobić w tym miejscu, mm, czyli player to jest osoba, która wysłała komendę. Send message, gracz odbanowany. Wykrzyknik. Gdybyśmy chcieli jakby tutaj troszeczkę poprawić to, e, informację, czy na przykład jeżeli wpisaliśmy nick, a ten nick nie istnieje, to musielibyśmy obsłużyć to. Czyli if offline player nie jest nullem, albo e, no, coś takiego, e, to wtedy wykonaj tą operację i ta operacja powinna zwrócić nam true albo false. Jeżeli zwróci unban na true, to znaczy, że gracz odbanowany. W przeciwnym razie zakładam, że ten gracz no, nie istnieje, więc tutaj musiałaby być jakaś obsługa błędów. Ale to jak to tylko e, robię tak w uproszczeniu, mm, żeby nie zamazywać obrazu e, tego, co chcieliśmy zrobić. No dobra. A skoro mamy to wszystko, no to tyle w tym odcinku. A w następnym odcinku, no nie wiem, co tu można zrobić jeszcze. Um, pomyślę. <laughs> Także e, zobaczymy się dalej. Hej.